Na bulwarze taka refleksja, taki toruński ślad historii. To jest po toruńsku, tak? To ma coś ludziom mówić. Obecnie pan Prarat na przykład, naukowiec, mówi, że nie ma co pokazywać murków, tak zwanych murków, przepraszam, brzydko, ludziom, bo to i tak bez kontekstu nic nie mówi. A to co mówi? Co mówi? To na wieki wieków, tak? Ma zostać i tu w tym miejscu zaczynał się zespół Ducha Świętego. No na pewno wszyscy będą wiedzieć. Proszę Państwa, zespół Ducha Świętego to tam widzimy. I w tej chwili trwają wykopaliska archeologiczne. Są mury, były i może jednak to zostawmy, pokażmy, spróbujmy chociaż być tacy troszeczkę jak Kraków. W Krakowie, proszę Państwa, pod rynkiem jest takie podziemne muzeum, że z całego świata ludzie przyjeżdżają. Po co? Żeby zobaczyć murki. Dokładnie, żeby zobaczyć murki. W Toruniu też to mogło być właśnie tu w tym miejscu. A nie jakiś taki, kurde, jak to w ogóle nazwać, proszę Państwa. Co to jest? To jest po toruńsku, ale z innej epoki.